Inflacja w styczniu wyniosła cztery przecinek cztery procent w ujęciu rok do roku i na razie trudno s-, jednoznacznie stwierdzić, co odpowiadało za ten silny wzrost inflacji. Mamy pewne szczątkowe informacje, dokładne dane dostaniemy dopiero w marcu. I oczywiście jest tam element, e, podażowy, czyli wyższe ceny prądu, e, również element związany z wyższymi cenami żywności, e, które obecnie kształtują się nawet powyżej, e, siedmiu procent rok do roku. Oczywiście chodzi tutaj o dynamikę. E, najbardziej ciekawy jest jednak element w tym całej układance inflacyjnej, w jakim stopniu, e, podwyżka płacy minimalnej miała wpływ na ten wysoki odczyt, w jakim stopniu, e, wyższe wynagrodzenia osób najmniej zarabiających, czyli z punktu widzenia wydatków gospodarstw domowych to na przykład wydatki na ochronę w swoich budynkach, e, och-, wydatki na wywóz śmieci, e, za sprzątanie, e, jak również elementy związane, mm, na przykład, e, z podwyżkami cen administracyjnych, e, w jaki stopniu one były odzwierciedlone w inflacji, na przykład, e, opłaty związane z, z wywozem śmieci. E, Obecnie tego nie wiemy, dopiero w marcu dostaniemy taką informację. Zakładam, że większość inflacji właśnie można przypisać, e, tym podwyżkom. E, No jednak jest to efekt, który będzie trwał przez rok, e, czyli przez rok zobaczymy wyższą inflację, na początku przyszłego roku ona gwałtownie zanurkuje w dół ponownie.